Konik robi ihaha. Tosia. I co dalej jest? Wszyscy idą spać po śniadanku. Wszyscy poszli. O, popatrz. Świnka robi a. Konik tutaj jeszcze jest. Popatrz, będzie kładł się tu na trawkę, tak? No. Pięknie, brawo. Koniec. Brawo. Cześć wszystkim, zaczynamy dzisiaj vloga. Nie wiem, na ile mi to wyjdzie. Dzisiaj pogoda się troszeczkę niestety popsuła. My właśnie tu z Tosią zajadamy kaszkę i czytamy bajeczkę, ale chyba Tosia już sobie pojadła, także chyba tyle. Dzisiaj plan na dzień, na dzisiejszy dzień plan jest taki, że chcę Wam pokazać paczki P R-owe, co dostałam. Zakwalifikowałam się w tym roku do tego spotkania w Warszawie kwietniowego Beauty, Meet Beauty Conference. Niestety to spotkanie z jakichś tam przyczyn zostało przełożone na następny rok, więc te dziewczyny, które się zakwalifikowały do tego wydarzenia, otrzymały właśnie z agencji Blog Media przesyłki, które miały tam zostać właśnie wręczone dziewczynom. No i bardzo się cieszę, że ja się w tym roku załapałam, bo już nawet znając po prostu datę tego wydarzenia i tam jak ogłaszali na, w mediach społecznościowych, zagospodarowałam i zaplanowałam sobie, słuchajcie, weekend. Miałam już nocleg zarezerwowany z mężem, opiekę dla dziewczynek. No niestety troszkę plany się pozmieniały, ale wiem, że na przyszły rok właśnie zostało to przełożone i będę chciała też się zgłosić, także mam nadzieję, że mi się uda. Tosia się już tu niecierpliwi w foteliku, bośmy bajeczki poczytały, książeczki poczytały, więc ja teraz kończę sobie zrobić kawę, śmietanki wleję, posłodzę i wezmę Tosię do pokoju i dzisiaj coś postaram się dla Was nagrać. No a dzisiaj jeszcze plan jest taki, że jadę do Tarnowa z moim mężem, bo on ma te jazdy na, na tego tira, więc chciałam skoczyć sobie gdzieś do lumpeksu, ale czy mi się to uda, to, to nie wiem. A w sobotę organizujemy roczek Antosi, słuchajcie, tak to strasznie szybko zleciało, to znaczy ona ogólnie ma dwudziestego czwartego, dwudziestego czwartego urodziny, roczek, natomiast e, wiadomo, urodziny zazwyczaj się organizuje takie w sobotę, żeby dłużej na spokojniej posiedzieć, więc e, z tej racji, że przyszła sobota to jest na przykład ślub cywilny, to znaczy nie, chyba tak, tak, ślub cywilny mojej siostry, więc przesunęliśmy, tak wszystko zorganizowaliśmy, żeby się wszyscy pogodzili. No i w urodziny robimy w tym roku. Fajnie, bo przyszły mi ozdoby z AliExpress, które zamówiłam. Ja jeszcze muszę sobie zaraz i szybko głowę umyć, bo jest po prostu beznadziejna. Chciałam rozpuścić trochę te włosy, a ostatnio po umyciu spięłam, cały czas tak chodziłam i te włosy nie wyglądają.
Także dobra, uciekam. A i jeszcze będę Wam chciała pokazać, bo chyba tam widzicie w kąciku ekspres kawowy. Zrobiliśmy sobie ekspres kawowy, a to z tej racji, że y, otrzymałam ekspres, ten, który tam widzicie, widzicie, y, ekspres kolbowy właśnie ze strony konesso kropka p l. Jest to hurtownia, e, taki duży sklep właśnie z ekspresami do kawy i przeróżnymi kawami. Także e, oczywiście jeszcze tam jakieś kubki, filiżanki i tak dalej, więc też Wam pokażę właśnie ekspres, bo e, praktycznie codziennie po południu zasiadamy sobie z mężem i robimy sobie taką kawkę z ekspresu i się nią delektujemy. Także na razie uciekam ogarnąć obowiązki i odezwę się do Was później. A moje śniadanko prezentuje się tak. Kawa taka parzona, sypana i kanapeczki z dżemem i masełkiem. Nie wiem, co tu pani się dzieje dzisiaj. Co się pani dzieje? No. Dobrze, jemy. Hej wszystkim, dzisiaj drugi dzień vlogowania. Wczoraj jak zaczęłam rano nagrywać, to już później tak dzień zleciał. To już nic nie nagrywałam. Też byliśmy właśnie w tym Tarnowie, ale byłam na lumpkach właśnie. Chciałam, na pewno, może zaraz Wam najwyżej przyniosę te ciuchy i pokażę. Dużo nie kupowałam z tego względu, że w sumie dla siebie kupiłam sweterek, shorty i takie boyfriendy z dziurami. Niestety te boyfriendy są na mnie za cias-, za ciasne, to znaczy są na styk, ale chciałam takie troszkę bardziej luźniejsze, więc tamte spodnie e, zmierzy po prostu sobie moja siostra i zobaczy, czy są na nią dobre. Ale e, dzisiaj w takim, widzicie, no sote wydaniu bez makijażu. E, ogólnie założyłam okulary, bo mm, bez okularów jest ok. Ale jak już zakładam te okulary, głównie raczej to są takie, wiecie, okulary do czytania, do pisania e, i tak dalej, więc jak już zakładam te okulary, patrząc na telefon bądź też coś czytając, to faktycznie, kurde, widzę tą różnicę i widzę, że oczy się mniej męczą. Także muszę się chyba trochę z tymi okularami przeprosić i zacząć je nosić. E, no, a dzisiaj ogólnie z rana byłam u lekarza z Lenką i okazało się, że ma zapalenie płuc, także antybiotyk, zostajemy w domu, leżymy w domu, kurujemy się. E, przez to też urodziny Antosi, bo też Wam wspominałam, że w sobo-, w sobotę planowaliśmy właśnie roczek. Musimy przełożyć, ale tyle takich prywatnych rzeczy. Chciałam Wam pokazać um, po pierwsze zakup. E, I słuchajcie, jakiś czas temu, to znaczy już od dłuższego czasu, już nawet wspominałam o tym mojemu mężowi, że bardzo chciałabym wybrać się w końcu do brafitterki i wymierzyć dokładnie i dopasować, dobrać idealny stanik. Mi się bardzo podobają kobiety, które mają taki fajny biust, że mogą sobie wyeksponować ładnie ten biust, dekolt fajnie podkreślony. I słuchajcie, wybrałam się do w Tarnowie, ogólnie całkiem niedawno, bo on ten sklepik ma chyba jakieś dwa lata może?
Ja Wam podlinkuję go na dole, bo ogólnie ten salon, sklep ma Instagrama, Facebooka, stronę internetową, więc możecie sobie tam zerknąć i zobaczyć, jeżeli jesteście z okolic, czy też z Tarnowa. Ogólnie salon nazywa się Brafitteria, Bielizna i Brafitting. Tutaj macie logo. Wybrałam się właśnie wczoraj w między, jak miałam po prostu trochę czasu, jak mąż miał te jazdy, postanowiłam się w końcu tam wybrać, bo nie wiedziałam na dobrą sprawę, co z czasem zrobić, a że byłam w okolicy, to wstąpiłam. I słuchajcie, pozdrawiam bardzo serdecznie stamtąd panią Natalkę, Natalkę, która mnie wymierzyła i ku mojemu niesamowitemu, wielkiemu zdziwieniu stwierdziła, że noszę rozmiar sześćdziesiąt pięć D. Jak całe życie człowiek był przekonany, że nosi siedemdziesiąt, siedemdziesiąt pięć A, może B maksymalnie przy jakimś do, przy jakichś dobrych wiatrach, to tutaj wyobraźcie sobie mega, mega zdziwienie. I tak, wybrałam sobie jeden stanik i ogólnie szłam z zamysłem i na samym wstępie, jak tam weszłam, to powiedziałam pani właśnie, że poszukuję stanika bezszwowego, nude, gładkiego, bez żadnych ozdób, wydziwniań, który by pasował właśnie pod fajne, dopasowane ciuchy, białą czy cielistą bluzkę i w koniec końców wybrałam, także ja już Wam go tu pokażę. Pokazuję go z tego względu, bo chciałam właśnie pokazać i opowiedzieć co i jak, z tego względu, że miałam, po prostu zaraz sobie go założę. Staniczek prezentuje się w ten oto sposób. On jest ogólnie z marki Agio Milano i ja też googlowałam wczoraj właśnie te biustonosze na, na internecie i faktycznie są to bardzo dobre gatunkowo biustonosze i nie kosztują tanio. E, też myślałam, że w internecie jak wygooglam, bo po zmierzeniu tego biustonosza, e, jak wygooglałam, e, to myślałam, że może na internecie kupię go taniej następnym razem. No ale niestety nie. Tak chodzą po prostu te biustonosze w takich kosztach. Także koszt, jeśli chodzi o koszt, słuchajcie, sto pięćdziesiąt dziewięć złotych. Tak, najdroższy mój stanik, wy, stanik, gdzie wydałam jednorazowo taką dużą kwotę na biustonosz. Zwykły, zobaczcie, gładziutki. To, co mnie niesamowicie zaskoczyło, tak jak mówię, że ja kupując gdzieś tam biustonosze dla siebie w sklepie kiedyś, w życiu bym nie spojrzała na stanik z taką dużą miską. I szczerze, jak pani Natalka mi właśnie przyniosła te biustonosze do przymierzalni, to ja sobie myślę, nie, no to będzie za duże. Ale słuchajcie, obwód sześćdziesiąt pięć, miseczka D, jak wszystko ładnie zebrałam, przymierzyłam, nie będę Wam się tu pokazywać w tym biustonoszu, to po prostu jestem to w totalnym szoku, jaki ja mam biust. Naprawdę przepięknie eksponuje się tutaj dekolt, ten taki przedziałek, wiecie o co chodzi. I uważam, i później też w sumie nawet pisałam do Paulinki, e, Olimpii, pozdrawiam Cię kochana, że właśnie jeśli tak bym miała kalkulować, to jest taki, wiecie, jednorazowy wydatek, zapłacić w sklepie dwie stówy, to sobie myślisz, mm, trochę za dużo. Ale analizując wszystkie biustonosze sieciówkowe, które kiedyś gdzieś tam kupowałam, no to wyjdzie, może będzie z tysiak, naprawdę. Ostatnio kupiłam, dwa miesiące temu kupiłam w H M biustonosz za sześćdziesiąt złotych, taki trójkącik materiałowy, bo ja takie lubiałam nosić i lubię w dalszym ciągu, bo są mega wygodne. Natomiast on na dzień dzisiejszy wygląda po prostu jak szmata. Wiem, czytając opinie, recenzje ogólnie, że te biustonosze naprawdę mogą utrzymać się w idealnym stanie do kilku lat, więc uważam, że to jest mega bardzo dobrze wydany wydatek. Na pewno zaraz sobie go założę, bo tak jak mówię, jest mega, mega piękny, naprawdę ładnie układa biust i fajnie wygląda. Do tego dobrałam sobie jeszcze majtki takie bezszwowe, cieliste, też takie wysokie, wysokie właśnie cięte laserowo, żeby właśnie pod jakąś fajną sukienkę dopasowaną um, móc po prostu to nosić. Jestem pewna i na pewno odwiedzę jeszcze nie raz ten butik i na pewno jeszcze będę chciała kolejny biustonosz, jaki sobie kupię, to będzie coś raczej już takiego ciemnego. Też mierzyłam kilka innych różnych modeli, bardziej takich fikuśnych i powiem Wam, że no po prostu um, nie umywa się, idealnie dobrze dobrany biustonosz do tego, gdzie tam idziemy gdzieś do sieciówki yy, i podejrzewam, że większa część dziewczyn, yy, które po prostu idą do sklepu kupić biustonosz, podejrzewają, że mają siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt B. Tak jak ja to myślałam, bo tak głównie mi staniki sieciówkowe gdzieś tam, gdzieś tam w miarę dobrze leżały, to sześćdziesiąt pięć D nigdy bym nie powiedziała. I pokusiłam moją siostrę i od razu później zdałam jej relację właśnie, pokazałam jak to leży, jak wygląda i wiem, że ona też dzisiaj się tam wybiera właśnie, żeby kupić sobie jeden porządny stanik. Ja wiem, że na pewno będę jeszcze odwiedzać właśnie dziewczyny w tym salonie i na pewno jeszcze sobie coś kupię, także jeśli dziewczyny jesteście na etapie kupienia biustonosza, to ja Wam radzę iść do porządnego salonu, takiego, co się zajmują dziewczyny brafiterią właśnie, pomierzyć się i dopasować idealny stanik i gwarantuję Wam, że na pewno będziecie mega zdziwione, zszokowane, jak Wasz biust może dobrze wyglądać. Także na pewno, jak mówię, będę jeszcze tam odwiedzać dziewczyny. Także tak jak mówię, no nie jest to drogi wydatek, bo za ten biustonosz i za majtki zapłaciłam ponad dwie stówy, ale warto. Myślę, że teraz po prostu się tak zbiorę, że wszystkie te takie sieciówkowe staniki, które mi gdzieś tam e, leżą w garderobie i już nie wyglądają za rewelacyjnie, po prostu pójdą do kosza. Także na pewno ja się tam jeszcze wybiorę. E, I chciałam Wam jeszcze, idę na razie jeszcze właśnie, przewrócę sobie mięso, doprawię ziemniaki i wrócę do Was, bo Niestety nie jestem w stanie pokazać e, tych ciuchów Wam w inny sposób, to akurat nie, aniżeli właśnie tak, z tego względu, że siedzimy sobie z panią Tosią tutaj po obiedzie, bawimy się, Tosia sobie raczkuje, fajnie, bo nauczyła się, załapała, że może raczkować. Małe nóżki. Dobra, pokażę Wam szybciutko, co ostatnio właśnie kupiłam na tych ciuchach i zacznę może od ciuszków e, dla dzieci. Po pierwsze takie właśnie fajne porteczki. Tosia, książeczki będziesz czytać? Tak? Dobra, także wyciągam jej zabawki. E, takie porteczki dresowe, bardzo fajne, tutaj ściągane na sznurek, więc wszystko będzie ładnie, mm, dobrze leżeć. Także portusie. E, wzięłam też jej taką bluzeczkę. Superhero like my super dad. E, I ten zestaw myślę, że nawet będzie fajnie wyglądał. Taka czarna bluzeczka i neonowe takie spodenki. Także to e, dla panny Antoniny nowa, z metką była. E, taka bluza polarkowa. Tak wiecie, do ogrodu, na spacerek. Z kapturkiem tu z uszkami, taka różowa, bardzo ładna. I tak jak mówię, ona miała metkę, także ona była nowa i ona pochodziła... Z czego to jest tutaj? O, także to. Później sukienkę. Strasznie mi się ta sukieneczka spodobała. O, też takie. Tutaj pewnie jeszcze były, był jakiś paseczek, ale to jest nie problem. Można e, po prostu dokupić coś, dołożyć. Także o, taka sukienusia z podszewką. Błękitna w takie baloniki. Bardzo fajny materiał. W ogóle nie wiem, czy mnie tu słychać, bo przecież Tosia tutaj urzęduje. Tak, Tosia, babcia ci sandałki kupiła. Zobacz, jakie piękne. Co to jest? Tak, takie sandałki babcia Tosi kupiła. Świetne są, naprawdę, skórka fajne. I one kosztowały, nie wiem, może dziesięć złotych chyba. Tutaj metka, tak, dyszkę. I patrzcie, jakie fajne. Ale Tosia musi się nauczyć w ogóle chodzić, to znaczy mieć na nogach nawet butki, bo ona nie za specjalnie e, nauczona, ale będziemy uczyć, bo zaczyna po prostu raczkować i lubi za rączki chodzić. Tosia? Tak. Tak. Więc dobra, pokazuję Wam jeszcze. O tak, idziesz już do aparatu. E, tutaj jeszcze kolejną rzeczą są takie... Kto to wstaje? No?
Kto to staje tu? Ha, ha. No, czekaj, no tak to nie będziemy robić, Tosiu. Chodź. Chodź tu do mamy. Chodź, popatrz. Co to jest? No, spodenki takie jeszcze, bawełniane, imitacja jeansu, więc to by było dla Tosi. Kurczę, bateria mi zaraz padnie, e, więc nie wiem, czy mi się to uda pokazać. Lence znalazłam takie bardzo fajne porteczki materiałowe, takie luźne właśnie z kieszonkami. E, i tutaj mają taki sznurek do zawiązania, bardzo fajne, takie wiecie, luźne porteczki, bardzo ładny wzór. E, dla siebie shorty, o takie, i one bardzo fajnie tyłek zakrywają. E, także coś takiego. Tak, sweterek dla siebie jeszcze wzięłam, o taki musztardowy, taki fajny, luźny, zaraz to wrzucam właśnie do prania. On jest dosyć długi i ma mega długie rękawy, dlatego e, super. E, koszulkę tu dla męża, a tu są właśnie te spodnie, które kupiłam i na mnie są po prostu na styk. O, takie widzicie, z dziurami fajnymi. No i wybiorę, wrzucę to zaraz do pralki i zmierzy to później po prostu moja siostra. Także póki co idziemy z Tosią, tak? <laughs> Idziemy z Tosią, będziemy, postawimy to do prania, a w międzyczasie ja sobie po prostu baterię podładuję. Dobra, mamy godzinę w pół do siedemnastej, więc najwyższa pora jest zrobić sobie kawkę. Mąż przyszedł z ogrodu, więc pokażę właśnie teraz, jaki ten ekspres dostaliśmy, bo wczoraj właśnie Wam mówiłam, że dostaliśmy właśnie ekspres. Tutaj zrobiliśmy sobie taki ładny kącik na ten ekspres. To jeszcze wszystko nie jest tak do, do końca zrobione, bo jeszcze będziemy malować tutaj i planuję kupić na AliExpress taką fajną naklejkę. Tutaj coś, co kiedyś miałam tutaj w kuchni właśnie, ale to jeszcze zobaczymy. Także dobra, robimy kawę. W ogóle ekspres pochodzi ze sklepu internetowego konesso kropka p l. Jest to ekspres kolbowy, także tak się prezentuje u nas ten kącik. Zrobiliśmy sobie taką półeczkę i właśnie dostałam w tej przesyłce ekspres, zestaw filiżanek, takie jedne większe i dwie filiżanki z, pod, z talerzykami właśnie w takich typowy, do takiej typowej espresso, takiej mocnej kawy i trzy różne kawy. I w zestawie w tym ekspresie jeszcze był taki dzbanuszek właśnie do spieniania mleka. Jeśli chodzi w ogóle o taką jakby dłuższą recenzję yy, Jak używamy po prostu ten ekspres i jakieś tam parametry techniczne. W ogóle mam zamiar nagrać taką recenzję a propos tego ekspresu, także dzisiaj tylko pokażę szybciutko. Zalecana jest tutaj właśnie do tej kolby wrzuca, wrzucać kawę świeżo mieloną. My mamy młynek właśnie do mielenia kawy, bo kiedyś kupiliśmy, ale niestety się zepsuł, więc w tym momencie mąż jeszcze za to nie zabrał, żeby go naprawić i pijemy po prostu do tej kolby, wsypujemy po prostu kawa, kawę już taką sypką, którą dostaliśmy, ale myślę, że to jest kwestia czasu właśnie, żeby naprawić ten młynek i zrobić kawusię. Także bardzo fajne. Nie wiem, kilka lat temu mieliśmy taki ekspres właśnie ciśnieniowy na te takie kapsułki. Ale jednak kawa z tamtego ekspresu za specjalnie nam nie smakowała. Po prostu taka zwykła kawa była. No i go sprzedaliśmy. Także moim marzeniem zawsze było mieć właśnie ekspres z prawdziwego zdarzenia. Jest to jeden z takich lepszych ekspresów, natomiast jest to taki ekspres do użytku typowo domowego. Jak na cenę ekspresu nie jest jakiś mega drogi. Ale nie będę tutaj Wam po prostu teraz wszystkich szczegółów, parametrów i tak dalej a propos tego ekspresu mówić, więc zrobimy sobie kawusie. Dodatkowo kupiłam sobie jeszcze w Biedronce ostatnio właśnie taką tackę typowo pod kawę. A tutaj będziemy robić kawusie teraz właśnie. Kawa zrobiona. Muszę Wam powiedzieć, że kawa jednak z ekspresu ma dużo bardziej intensywny i wyrazisty smak i to jest naprawdę kawa. Jak się napijecie takiej kawusi? Co prawda ja z rana uwielbiam pić w, duż, w dużym kubku kawę, więc rano zawsze robię sobie taką kawę, no typowo sypaną, po prostu zalewaną gorącą wodą. Natomiast po południu dla smaczka, do delektowania się właśnie kawa i tu akurat mamy przepyszną babeczkę. Więc ja dzisiaj będę kończyć już tego vloga tym miłym akcentem e, właśnie kawowym. Jeśli teraz pijecie kawę, to życzę Wam smacznego, miłego dnia i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa!